Być jak Yaya Han.
Hi, I'm Yaya Han.
Yaya Han to znana na całym świecie projektantka kostiumów cosplay. Jest jedną z nielicznych, którym udało się zarobić na cosplayowym biznesie. Lekcja numer 1. Kiedy nie ma ścieżki, którą możesz podążać, postaw na siebie samego. Kiedy Yaya zaczynała w 1999 roku, było to dla niej jedynie hobby. W tym czasie absolutnie nikt nie płacił za pojawianie się na konwencjach. Od tego czasu Yaya przekształciła swoją pasję w zawód.
But it's not like I went to school for business, so everything I've done is very, like, I hope this works, and it's like sort of letting your instinct guide you.
Lekcja 2. Daj ludziom coś cennego. Yaya przejawiała prawdziwą pasję do kostiumów, bohaterów i rzemiosła. Zaczęła szyć, kiedy miała 16 lat i zrobiła do tej pory ponad 300 kostiumów.
Being able to make cosplay into a potential business is really about you doing it for yourself, doing it for your own personal reasons, and really offering a product, offering either service or product or something that people want.
Lekcja numer 3. Bądź cierpliwy. Malcolm Gladwell napisał, że potrzeba 10 tysięcy godzin, by stać się w czymś perfekcyjnym.
You can't just expect people to give you money because you're pretty. For me, it took 10 years before I was able to make this into a living.
Yaya zarabia pojawiając się na konwencjach, ale także sprzedając akcesoria cosplayowe online.